Przed meczem ze Stalą Brzeg naszym gościem jest trener Podlesianki Dawid Brehmer. Trenerze, bardzo ważne spotkanie, no kolejne w tym sezonie, ten slogan się już powtarza z meczu na mecz. No i w tym meczu w grę wchodzą tylko i wyłącznie trzy punkty.
No, bardzo ważny mecz, no, można powiedzieć, że każdy z tych e, nadchodzących sześciu meczów e, będzie meczem e, o bardzo wysoką e, stawkę. No nie inaczej będzie e, w meczu ze Stalą Brzeg. Mm, no, stawiamy wszystko na jedną kartę. Każde zwycięstwo e, jest dla nas e, na wagę złota, jeżeli chcemy liczyć się w tej, e, w tej walce o, o, o utrzymanie w tej bardzo, bardzo e, no, no, trudnej trzeciej lidze. E, musimy, musimy punktować za trzy, no i, no i pod to też e, dopasowaliśmy e, tutaj wszystko, wszystko, co się dzieje w zespole. Chcemy, chcemy się dobrze przygotować i chcemy, chcemy zapunktować.
To jakiej gry możemy spodziewać się Podlesianki w sobotę? Odważnej, czy będziemy gdzieś ostrożnie podchodzić do tego meczu?
No na pewno podejdziemy z dużym szacunkiem do Stali Brzeg, e, mimo że jest to zespół, który już spadł do, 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 do czwartej ligi. Jak wiemy, matematyczne szanse e, pogrzebali w, w zeszłej, w zeszłej kolejce. No ale też obserwujemy, jak wygląda ta runda w wykonaniu Stali. Widzimy, że ona jest zdecydowanie lepsza niż, niż ta miniona. Widzimy, że, że punktują, a jeżeli nie punktują, to mocno stawiają się faworytom. E, Bardzo dobry mecz przeciwko Śląskowi Wrocław, dobry mecz przeciwko Kluczborkowi, także to są takie wyznaczniki, które, no, które pokazują nam, że, że czeka nas niezwykle trudna przeprawa, no tym bardziej, że zespół będzie grał e, już bez obciążeń e, psychologicznych, na pewno, na pewno w takim układzie będzie się im grało lepiej, no a my na pewno nie, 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 nie rzucimy się na rywala, będziemy chcieli grać pragmatycznie, będziemy chcieli grać skutecznie, no i mam nadzieję, że, że ta gra się opłaci.
Jak wyglądamy kadrowo przed tym spotkaniem? Wszyscy gracze są dostępni, czy ktoś pauzuje?
No można powiedzieć, że, że jesteśmy w dobrej sytuacji kadrowej. E, Wiadomo, że, że, że Przemka straciliśmy do końca, przynajmniej do końca tego sezonu, więc już powiedzmy tutaj nie <clears throat> wiemy, że, wiemy, że na niego, z niego nie będziemy mogli skorzystać. No do, doszedł do tego Marcin Rosiński. E, Myślę, że tutaj około, około tygodnia jeszcze pewnie pauzy e, przyjdzie nam e, przeczekać. No poza tym wszyscy pozostali są do gry, nie ma żadnych kontuzji, nie mamy, nie mamy przymusowych pauz z powodu kartki, no i to jest na pewno optymistyczne, optymistyczna informacja, no ale oczywiście liczy się to, co, co zostawimy na boisku, nieważne w jakim składzie, ważne z jakim podejściem i przy jakim charakterze.
No, na najbliższe spotkanie wybierają się też kibice Podlesianki. No, chciałbym nawiązać do tego ostatniego meczu u siebie. Fantastyczny doping płynący z trybun. Z mojego stanowiska odebrałem to tak, że nawet chyba w barażu z Podbeskidziem nie było tak głośno.
No kapitalny, kapitalny doping naszych kibiców, kapitalna atmosfera.
E, no, tutaj z naszej strony, ze strony, ze strony drużyny na pewno duży, duży szacunek za to, e, co kibice wnieśli w ten mecz. Jak wiemy, mecz nie układał się po naszej myśli. Początkowo pierwsza połowa bardzo trudna, straciliśmy e, nieoczekiwaną bramkę. No, rywale gdzieś, e, gdzieś wyglądali, wyglądali dobrze, my, my miotaliśmy się w tej pierwszej połowie, ale kibice nie odwrócili się od nas, wręcz przeciwnie, ten doping by-, był, był coraz głośniejszy, coraz mocniejszy. No i finalnie dzięki im pomocy, dzięki, dzięki e, ożywieniu, które, które wnieśli z trybun, no wygraliśmy wysoko i pewnie e, pięć jeden, także tutaj jeszcze raz duży ukłon. No i oczywiście duże nadzieje w stosunku do nich, e, jeżeli chodzi o ten mecz wyjazdowy e, z Brzegiem. Wiem, że, wiem, że solidna grupa się szykuje, no i liczymy e, kolejny raz, że, że ten, e, ta ekipa wyjazdowa e, da dużego, dużego handicapu e, naszym zawodnikom.
No to oby tak było i wyczekujemy już soboty.
Dzięki, zapraszamy na mecz.